Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aby uniknąć włamań, kradzieży i kradzieży samochodu, a także jego zawartości, właściciele samochodów masowo instalują systemy alarmowe w samochodach. Jest to najbardziej powszechne narzędzie ochrony. Alarmy mogą być standardowe, dostarczane fabrycznie w samochodzie i instalowane oddzielnie, ale wszystkie są sterowane zdalnie za pomocą specjalnego pilota lub breloka. Mówimy o systemie elektronicznym, który może okresowo zawodzić, działać nieprawidłowo lub zawieść. Awaria często występuje nieoczekiwanie i w najbardziej nieodpowiednim momencie. Często zdarza się, że system ochrony przestaje reagować na polecenia z panelu sterowania. Ważne jest, aby szybko zrozumieć przyczyny i podjąć odpowiednie działania naprawcze. Przyczyny braku reakcji. Pierwszą rzeczą, którą należy zrozumieć, jest to, dlaczego dokładnie po naciśnięciu przycisków na pęku kluczy system alarmowy zainstalowany w pojeździe nie reaguje w żaden sposób, nie wykonuje poleceń. Nawet najbardziej doświadczeni mistrzowie w naprawie alarmów samochodowych nie będą w stanie od razu powiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Tutaj konieczne jest zbadanie możliwych przyczyn, czasami metodą eliminacji. Ale ponieważ ta usterka jest powszechna, istnieje kilka najbardziej prawdopodobnych problemów. Od nich należy zacząć. Prawdopodobieństwo napotkania innej przyczyny niż wymienione jest minimalne. Uwzględniono prawie wszystkie możliwe błędy i usterki. Po znalezieniu konkretnej przyczyny będzie można skupić się na jej wyeliminowaniu. Brak reakcji systemu alarmowego na polecenia z centrali alarmowej jest zazwyczaj związany z baterią, bateriami w pilocie zdalnego sterowania, uszkodzeniem pilota, zakłóceniami radiowymi, utratą komunikacji między pojazdem a pilotem, usterki elektroniczne. Badając te potencjalne usterki i identyfikując ich charakterystyczne objawy, nawet właściciel samojezdnego samochodu będzie w stanie dokładnie zdiagnozować swój pojazd i rozpocząć rozwiązywanie problemów. Akumulator. Jednym z najczęstszych powodów, dla których samochody nie otwierają się za pomocą pilota z systemu alarmowego, jest banalnie rozładowany akumulator w pojeździe. Gdy akumulator jest całkowicie rozładowany lub znajduje się na granicy wydajności z powodu minimalnego naładowania, system bezpieczeństwa może nie reagować na manipulacje za pomocą pilota. W tym przypadku warto spróbować zbliżyć się do pojazdu i ponownie nacisnąć odpowiedni przycisk. W niektórych przypadkach to pomaga, chociaż nie warto liczyć na możliwość uruchomienia silnika, jeśli akumulator jest rozładowany. Przyczyną takiej usterki jest często nieuwaga samego kierowcy. Ktoś nie wyłącza reflektorów wychodząc z samochodu, inny zostawia system audio i inne podzespoły zasilane z akumulatora, gdy alternator nie działa. Czasami wystarczy kilka godzin, aby akumulator się rozładował. Nie jest trudno zaradzić tej sytuacji. Należy spróbować naładować akumulator w samochodzie. Stosowane są różne metody. Najlepszą jest jednak użycie ładowarki o odpowiednich parametrach. Jeśli jesteś w warunkowych warunkach terenowych, pomocna będzie metoda zapalniczki papierosowej z innego samochodu. Samochód uruchomi się, generator naładuje akumulator i wszystko zacznie działać normalnie. Jeśli jednak akumulator często się rozładowuje, należy sprawdzić przyczyny. Czasami winne są uszkodzone przewody, utlenione zaciski, ale sama bateria może również osiągnąć koniec swojej żywotności. Jedynym rozwiązaniem jest zakup nowej baterii. Baterie w pilocie zdalnego sterowania. Jeśli wziąć pod uwagę statystyki zgłoszeń do serwisów samochodowych, a także informacje zwrotne od samych właścicieli samochodów, najpopularniejszą przyczyną są wyczerpane baterie używane do zasilania panelu sterowania alarmem. W sytuacji, gdy pilot systemu alarmowego nie otwiera żadnych drzwi i nie wykonuje poleceń wysyłanych poprzez naciśnięcie odpowiednich przycisków, należy przyjrzeć się bliżej samemu urządzeniu. Wiele nowoczesnych systemów alarmowych posiada pilot wyposażony w wyświetlacz. Jeśli jest on wyłączony i nie zapala się po naciśnięciu przycisków, to problem z pewnością leży w bateriach. Istnieją jednak inne piloty, w których brakuje ekranu. W takiej sytuacji należy poszukać małej diody na obudowie. Często producenci alarmów instalują małą diodę LED, która sygnalizuje sterownikowi niski poziom baterii. W przypadku wykrycia takiego problemu, jedynym i logicznym rozwiązaniem jest wymiana baterii. Nie zawsze są one jednak pod ręką. Opcjonalnie można spróbować wyjąć je z obudowy, zadać im kilka ciosów od siebie lub twardej powierzchni. Następnie baterie są wkładane na miejsce i ponownie podejmowana jest próba aktywacji systemu. Jeśli ta metoda ludowa nie działa, należy udać się do najbliższego sklepu w celu zakupu niezbędnych baterii. Procedura wymiany nie powinna oczywiście sprawić żadnych trudności. Problem rozwiązuje się dosłownie w kilka minut. Uszkodzenie pilota zdalnego sterowania. Nie można wykluczyć możliwości uszkodzenia samego pilota, z powodu którego drzwi samochodu nie otwierają się z pilota alarmu. Takie usterki urządzenie może dostać w kieszeni, podczas przypadkowego upadku na twardą powierzchnię, a także z powodu wpływów mechanicznych. Istnieje wiele sposobów na uszkodzenie pilota. Rzadziej kierowcy spotykają się z sytuacją, w której przycisk zacina się lub pęka. Wynika to również z uszkodzeń mechanicznych, nadmiernego nacisku i nieostrożnego obchodzenia się z urządzeniem. Wyjściem z takiej sytuacji jest skorzystanie z zapasowego pilota, jeśli jest on dostępny. Często producenci samochodowych systemów alarmowych kompletują zestawy z dwoma pilotami jednocześnie. Również gdy samochód jest fabrycznie wyposażony w system bezpieczeństwa, w zestawie znajduje się kluczyk główny i zapasowy z już wbudowanymi w ich obudowę przyciskami do sterowania systemem alarmowym. Jeśli nie ma zapasowego kluczyka, lepiej skontaktować się z firmą lub sklepem, w którym system alarmowy został zakupiony i zainstalowany. Jeśli system alarmowy był dołączony do zestawu, należy skontaktować się z oficjalnym sprzedawcą. Powinien on dostarczyć inny pilot. W zależności od dostępności gwarancji i jej warunków, nowy pilot zostanie wydany bezpłatnie lub za dodatkową opłatą. Przeczytaj także: podłączanie i konfiguracja komputera pokładowego w samochodzie. Strefa zakłóceń radiowych nie jest to najczęstszy, ale wciąż powszechny powód, dla którego systemy alarmowe mogą nie reagować na pilota. Istnieją pewne obszary, w których przesyłanie sygnału radiowego z pilota do samochodu będzie problematyczne. Różne czynniki środowiskowe mogą zakłócać sygnał. Jeśli kierowca znajduje się w jednej z tych stref, przesłanie polecenia alarmu samochodowego za pomocą pilota będzie nieco utrudnione. Nie zadziała natychmiast, jeśli zakłócenia radiowe są silne. Wciąż jednak możliwe jest wyjście z tej sytuacji. Na początek ustalmy, dlaczego występują te zakłócenia radiowe i gdzie można je napotkać. Najbardziej uderzającym przykładem są lotniska. Tutaj blokowanie fal radiowych odbywa się specjalnie, aby nie zakłócać działania sprzętu nawigacyjnego, drobnej elektroniki z punktów kontroli lotu w samych samolotach. Obszary, w których sygnały radiowe są zagłuszane, to także ważne obiekty rządowe, duże przedsiębiorstwa przemysłowe, bazy wojskowe i fabryki. Gdy znajdziesz się w pobliżu takich punktów, nie zdziw się, gdy okaże się, że system alarmowy nie włącza się ani nie wyłącza lub samochód nie reaguje na inne polecenia z panelu sterowania. Obecność lub brak działających fal radiowych można zweryfikować za pomocą telefonu. Spójrz na ekran w obszarze wskaźnika sieci komórkowej. Jeśli go tam nie ma, sygnały nie będą dobrze przekazywane w tym miejscu. Możesz również sprawdzić system GPS w telefonie. Teraz o tym, co powinien zrobić kierowca, gdy system alarmowy w jego samochodzie uporczywie się nie wyłącza. Nie ma tu nic szczególnie skomplikowanego. Wiele zależy jednak od tego, jak bardzo zagłuszany jest sygnał radiowy w danym miejscu samochodu. Zasada wyłącz i włącz pilota tutaj nie zadziała, jeśli chodzi o istniejące zakłócenia radiowe. To nie wina pilota ani jego baterii. Po prostu sygnał nie może zostać przesłany, zwłaszcza z wystarczająco dużej odległości.
do czego kierowcy są przyzwyczajeni, gdy znajdują się w obszarach bez zakłóceń radiowych. Usunięcie samochodu z systemu alarmowego lub aktywacja systemu bezpieczeństwa za pomocą pilota jest realna. Aby to zrobić, postaraj się podejść jak najbliżej samochodu. Dobrze jest znać dokładną lokalizację odbiornika sygnału z pilota. Przynęta w tej strefie w pobliżu samochodu. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że sygnał zostanie wysłany, a pilot spełni swoje funkcje. Jeśli znajdujesz się w obszarze, w którym mogą występować zakłócenia radiowe, nie oddalaj się od samochodu przed naciśnięciem przycisku pilota. W przeciwnym razie system bezpieczeństwa samochodu nie zostanie aktywowany, a samochód stanie się łatwym łupem dla złodziei samochodów. Są one dość powszechne na parkingach w pobliżu lotnisk, licząc na to, że zakłócenia radiowe nie pozwolą na zablokowanie samochodu. Lepiej jest aktywować system bezpieczeństwa z bliskiej odległości, upewnić się, że działa, a dopiero potem zająć się swoimi sprawami. Zalecenie to dotyczy nie tylko obszarów o potencjalnych zakłóceniach radiowych. Zawsze staraj się włączać system alarmowy, gdy jesteś w pobliżu samochodu. Zapewni to uruchomienie pilota i uzbrojenie samochodu. Utrata łączności. Istnieje jeszcze jeden powód, dla którego system alarmowy zainstalowany w samochodzie może nie reagować na pilota. Chodzi o utratę komunikacji, która łączy system alarmowy z pilotem zdalnego sterowania. Dzieje się tak z powodu awarii oprogramowania. Z tego powodu nadajnik lub urządzenie sterujące, czyli pilot, nie może skontaktować się z odbiornikiem, którym jest jednostka sterująca w samym samochodzie. Sytuacja nie jest łatwa, ponieważ jej rozwiązanie będzie wymagało przeprogramowania uszkodzonego i zerwanego połączenia. Będziesz musiał użyć trybu awaryjnego, aby odłączyć jednostkę sterującą. Wystarczy odłączyć przewody od jednostki i wtedy następuje nowa synchronizacja. Nie jest konieczne udawanie się do centrum serwisowego lub biura firmy, która sprzedała lub zainstalowała system bezpieczeństwa w pojeździe. Właściciel samochodu sam ma możliwość przeprogramowania. W tym celu należy skorzystać z instrukcji obsługi danego modelu systemu alarmowego. Wskazuje ona, co i jak należy zrobić. Jeśli osłona zostanie usunięta, a system alarmowy znów działa normalnie, można kontynuować pracę. Chociaż po samodzielnym ponownym fleszowaniu zabezpieczenie może nadal nie zostać usunięte z systemu alarmowego. Następnie samochód jest wysyłany do centrum serwisowego. Tutaj specjaliści zajmą się samochodem i będą w stanie dokładnie zdiagnozować, dlaczego ochrona nie jest usuwana lub tryb bezpieczeństwa nie jest aktywowany po naciśnięciu przycisków na pilocie zdalnego sterowania.
Jest jednak jeden wyjątek, kiedy nadal trzeba udać się do centrum serwisowego. W rzadkich przypadkach utracie komunikacji między urządzeniem sterującym a odbiornikiem w samochodzie towarzyszy utrata samego oprogramowania osadzonego w pamięci systemu. Niezależna synchronizacja nic tu nie pomoże. Jedynym wyjściem z tej sytuacji jest wizyta w centrum serwisowym. Tutaj specjaliści przywrócą firmware, który przywróci funkcjonalność systemu alarmowego, sterowanego za pomocą pilota. Elektronika samochodowa. Przed sprawdzeniem możliwych usterek systemu alarmowego warto upewnić się, że w samym samochodzie nie występują żadne problemy. Jeśli występują usterki w okablowaniu samochodu lub inne problemy związane z elektroniką, sam system alarmowy może nie reagować na pilota alarmowego. Jeśli nie działa centralny zamek główny lub poszczególne zamki, należy sprawdzić stan centralnego zamka. Przeczytaj też, jak rozpoznać kałużę pod samochodem, co i z czego wycieka. Problemy z elektroniką najczęściej pojawiają się po zwarciu. Dochodzi do niego z powodu uszkodzonych przewodów, nieosłoniętych styków i nagłych skoków napięcia. Nie można wykluczyć awarii jednostki sterującej systemu alarmowego, która powoduje awarię okablowania. Takie problemy zwykle pojawiają się z charakterystycznymi objawami. System zaczyna zachowywać się dość dziwnie. Może się to objawiać różnymi symptomami: samowolne włączanie i wyłączanie systemu alarmowego, nieprawidłową reakcją, wykonywanie jednego polecenia zamiast innego, częściowa awaria niektórych funkcji itp. Jeśli istnieją podejrzenia, że system alarmowy nie działa prawidłowo, jest mało prawdopodobne, aby możliwe było zrozumienie przyczyn i wyeliminowanie ich własnymi rękami. W takim przypadku należy skontaktować się z centrum serwisowym. Jak postępować w przypadku braku reakcji na pilota? Oprócz powyższych zaleceń dla każdej konkretnej sytuacji, można podać jeszcze kilka przydatnych wskazówek. Często kierowcy są zagubieni i nie wiedzą, co zrobić, gdy system alarmowy nagle nie reaguje na pilota. Wyjaśnienie takiego zamieszania jest proste. System alarmowy może się włączyć i zacząć wydawać bardzo głośne dźwięki. Kierowca wpada w panikę i nie rozumie, jak najlepiej postępować. Znacznie gorzej jest, gdy nie można otworzyć drzwi z powodu problemów z pilotem alarmu. Wtedy należy liczyć na szybki przyjazd specjalistów, odesłanie auta do serwisu na lawecie lub na rozładowanym akumulatorze. Jeśli masz dostęp do kabiny, ale alarm nadal się nie wyłącza, eksperci i doświadczeni kierowcy udzielają kilku przydatnych wskazówek. Skorzystaj z funkcji awaryjnego wyłączania. Wszystkie samochodowe systemy alarmowe posiadają tajny kod, który umożliwia wyłączenie zabezpieczenia w sytuacjach awaryjnych bez użycia pilota. Kod jest przekazywany właścicielowi samochodu w momencie zakupu i instalacji. Należy go zapamiętać.
Aby wprowadzić kod, należy znaleźć specjalny przycisk walet. Odpowiada on za ustawienia, połączenie z pilotem i wykonuje szereg innych ważnych funkcji. Sam przycisk jest częściej instalowany w pobliżu skrzynki bezpieczników. Może również znajdować się pod kierownicą, na desce rozdzielczej itp. Po znalezieniu przycisku należy wprowadzić kod. Istnieją różne warianty, począwszy od kombinacji naciśnięć przycisków, a skończywszy na uruchomieniu silnika, przesunięciu gałki skrzyni biegów w określonej sekwencji itp. To zależy od konkretnego systemu alarmowego. Alternatywną opcją byłoby zwiększenie siły sygnału. Jeśli system alarmowy nagle przestał reagować na polecenia z pilota, spróbuj usiąść w samochodzie i zbliżyć pilota jak najbliżej odbiornika. W tym przypadku ważne jest, aby wiedzieć, gdzie dokładnie znajduje się jednostka sterująca systemu alarmowego. Jednocześnie należy aktywnie i często naciskać przycisk pilota. Często ta metoda pomaga poradzić sobie z sytuacją. Nawet jeśli udało się wyłączyć system alarmowy, problem pozostaje. Najlepszym rozwiązaniem jest wizyta w serwisie w celu diagnostyki. Specjaliści sprawdzą stan systemu alarmowego, zdiagnozują sam pilot i będą w stanie wyciągnąć odpowiednie wnioski z późniejszych prac naprawczych i odtworzeniowych. Spontaniczna aktywacja systemu alarmowego. Oprócz tego, że system alarmowy w samochodzie może przestać reagować na polecenia z pilota, istnieje jeszcze jedna powszechna sytuacja wśród kierowców. Wiąże się ona ze spontanicznym uruchomieniem systemu alarmowego bez obiektywnych i widocznych przyczyn. Tutaj eksperci skupiają się na trzech głównych powodach, dla których może się to zdarzyć. Problem ze stykami. Gdy samochód jest obsługiwany nieostrożnie lub wpada w trudne warunki pogodowe związane z obfitymi opadami, styki przewodów i przycisków mogą się utleniać. Z tego powodu polecenia zaczynają być przesyłane, chociaż sam właściciel samochodu nie nacisnął żadnych przycisków. Aby naprawić sytuację, konieczne jest oszklenie problematycznych styków lub całkowita wymiana wyłącznika krańcowego. Uszkodzone mechanizmy drzwi. Czasami zdarzają się inne okoliczności, w których po naciśnięciu przycisku pojawia się powiadomienie, że samochód jest odblokowany, chociaż w rzeczywistości tak się nie dzieje. W tym przypadku należy sprawdzić stan i działanie centralnego zamka. Jeśli przyczyna nie leży w nim, to należy zwrócić uwagę na bezpieczniki i okablowanie. Usterki mechaniczne nie są wykluczone. Ponadto mechanizmy otwierania i zamykania drzwi pojazdu mogą nie działać w trudnych warunkach zimowych z powodu zamarzania. Czujniki działają nieprawidłowo lub nie są odpowiednio wyregulowane. W samochodzie znajduje się duża liczba czujników alarmowych, które są wykorzystywane przez system bezpieczeństwa w trybie pracy. Najczęstszym z nich jest czujnik wstrząsów. Ulega on awarii lub ma zbyt czułe ustawienia. Z tego powodu każde drobne uderzenie prowadzi do aktywacji sygnału dźwiękowego i świetlnego. Chociaż w tym samym czasie na samochód spadły liście z drzewa, został uderzony przez gałąź lub właśnie przejechał samochód. W tym przypadku zaleca się zmianę ustawień czułości. Jeśli czujniki uległy awarii, należy je wymienić. Samochodowe systemy alarmowe są dość skuteczną ochroną przed włamaniem, kradzieżą i kradzieżą. Jednak sam sprzęt zabezpieczający wymaga starannej opieki i kontroli jego działania. Początkowo zaleca się instalację wysokiej jakości systemów alarmowych wiodących producentów, a także kontakt z wykwalifikowanymi rzemieślnikami w celu podłączenia i dalszej obsługi. W większości przypadków system alarmowy przestaje reagować na polecenia z pilota z bardzo błahych powodów. Nie są one trudne do wyeliminowania własnymi rękami. W przypadku poważniejszych usterek należy skontaktować się z mistrzami.